Mam kutasa kiełbasa, lubię sobie nim pokasać.
Ta. Nie.
Cholerny.
Kurwa.
Co się stało?
Wyspiarze Skelligijczycy zajęli kuternogę Katarzynę.
Jak to zajęli?
Pobili karczmarza, wyrzucili dziewczyny i piją od wczoraj. Podobno jakiś łop zdobyli i oblewają.
No ta, jak to Skaligijczycy.
Za to ty mi, panie, na uczciwego wyglądasz. Pomóż, wy, wypędź tych obwiesiów. Wiele nie mamy, ale wszystkie się zrzucimy.
E, no dobra, zobaczę, co da się zrobić.
Naprawdę? Czyli są jeszcze na świecie dobrzy ludzie? Straże!
Ładne miecze, ale przykro mi, przyjacielu, musisz sobie znaleźć inne miejsce. Dzisiaj ten lokal jest częścią Skellige.
A mnie się wydaje, że jesteśmy w Novigradzie, a w Novigradzie panują nowigradzkie zasady, które właśnie łamiecie.
Że niby co? Napić się spokojnie nie można? Zabawić? Idź stąd, człowieku, bo poczujesz, co to gniew Skelligijczyka.
Ten wasz gniew na nic się nie zdał, kiedy poszliście na lodowego giganta. Mój miecz był skuteczniejszy.
Zaraz, to ty jesteś Geralt z Rivii? Ten, co z młodym Ancrate popłynął na Undvik?
Ten sam.
A, to inna rozmowa. Jak druh prosi, Skelligijczyk nie odmawia. Panowie, wychodzimy. Geralt pogromca giganta potrzebuje tego lokalu. Najlepsza broń na nic, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Dzięki. Dzięki za pomoc. Same byśmy sobie z nimi nie poradziły. Bogate nie jesteśmy, ale mam nadzieję, że to wystarczy.
Wystarczy. Bywaj.
Ten tego.
Ludzie! Nikt z was... Może ty, przybyszu, odważysz się zmierzyć na pięści z mistrzem tej wiochy, Kowalem?
Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dumny nie będzie.
No co tam?
Ale mam kaca. Wyglądasz mi na tęgiego zabijakę. Nadałbyś się do naszego turnieju. Można się obłowić, no i można skuć ryje wsiurom. Zgłaszasz się?
Jestem gotów do walki.
Ludziska! Za chwilę będzie można obstawić mordobicie! Wiedźmin zmierzy się z Kowalem, który skuje mu mordę jak sztabę rozgrzanego żelaza!
Co? Przeszła ci ochota?
Nieźle. Masz szansę na mistrza. Jeżeli chcesz ubiegać się o tytuł mistrza Velen, musisz pokonać Jonasa ze wsi Konary i rybaka z Zalipia. Miejscowi mówią na niego ryborze.
Ten tego.
Nie jestem. Oj, nie. Jak cię baronowi przećwiczą nachajem, to taki dumny nie będzie.
Gdzie się tak śpieszycie?
Jak cię zwą? Umiesz się bić?
Geralt, umiem.
Ha, w takim razie stawaj w szranki.
Jestem gotowy. Walczmy.
Ludzie! Rybożer znalazł wreszcie przeciwnika! Tu i teraz na ubitej ziemi będzie walczył z Geraltem zwanym... Ee, Młotem!
Mogę z wami zamienić dwa słowa przed bójką, panie? Proszę. Widzę coś za jeden. Gdzie mi tam do ciebie? Chcę przeżyć. Ostatnio w rzekach ryb nie ma. Dzieciaki głodne płaczą, a za zwycięstwo dają worki mąki. Zlitujcie się i dajcie mi wygrać.
Nie podłożę się. Jeśli chcesz wygrać, musisz mnie pokonać.
No dalej.
Jak było łatwo zgadnąć, Wiedźmin wpierdolił rybożerowi. Aż miło było popatrzeć, jak robi mu z mordy jesień nowożytności. Nadal jeszcze możesz się ustawić na walkę z Jonasem.
Ej, rybożer!
Czego ode mnie chcesz?
Musiałem wygrać, ale nie chcę, żeby twoja rodzina pomarła z głodu. Weź tę sakiewkę.
To... O, dziękuję, panie.
Raz za wozem, raz na kozie.
Chcesz wziąć udział w naszym turnieju? Uczciwe walki na pięści. Uprzedzam, że Jonas jest trochę zawzięty, lubi gryźć. To co, decydujesz się na walkę?
Chętnie się przekonam, jaki ten Jonas jest zawzięty.
W takim razie będziemy świadkami walki pomiędzy Jonasem i wędrowcem.
No chodź.
Przybłęda pokonał Jonasa. Kto wie, może szykuje się nowy mistrz Velen. Jeśli chcesz zostać mistrzem, jedź do Wrońców i pytaj o sierżanta, albo spróbuj sił w Novigradzie. Tam też walczą. Na Skellige podobnie.
Gdzie się tak śpieszycie?
Powiem wam, powiem, gdzie szaber ukryty.
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
Mam sprawę.
No.
Przychodzę zabrać umę.
Chyba chciałeś powiedzieć, że przychodzisz prosić o zgodę, żeby go zabrać. Teraz ja tu rządzę, więc...
Nie będę o nic prosić, oznajmiam. Możesz spróbować mi przeszkodzić. Ale wtedy twoje światłe rządy skończą się przedwcześnie.
Myślisz, że się ciebie boję?
Powinieneś.
Dobra. Nie będę przelewać krwi z powodu jakiegoś ułomka. Idź do stajennego. Wyda ci go. I szerokiej drogi.
Pięknie dziękuję.
Nic tu po tobie.
Patrzcie, ludziska! W końcu znalazł się godny przeciwnik dla sierżanta! Zwycięzca walki zostanie mistrzem Velen!
Trupy żołnierzy rabował, palce im urzynał, po czym błysko...
Ten Wiedźmin pobił wszy...
Jestem gotów.
Ha! Spójrzcie, kogo tu mamy!
Nawet bez barona interes kwitnie.
Życie jest krótkie, a sztuka trwa wiecznie.
Zaczynajmy.
No chodź.
No chodź.
Ależ to była walka! Ogłaszam wszem i wobec, że Wiedźmin pokonał sierżanta i został mistrzem Velen! Jeżeli ci mało walk, to możesz znaleźć godnych przeciwników w Novigradzie i na wyspach Skellige.
Pierwej wojska przeszły, potem mur, teraz głód. Kostucha musi być rada.
Kurwiasz tym białym ryjem?
Nic tu po tobie.
Co tam gderasz pod nosem?
Szukasz kłopotów? Same cię znajdą.
Żeby choć mój stary nie chlał cięgiem w karczmie.
Bo to ważne skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
A że trzeba było ścierwo pod brzezinką zakopać, nie moja wina.
W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Po co chojracza?
Chcesz obejrzeć nasz mały skład towarów różnych?
Podobno mieliście problemy z archegryfem.
Ano, zabił kilku wioskowych na północ od Wrońców. Ludzie przyszli na skargę do barona i tyle lamentowali, że się zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubije.
Dobrze się składa, bo przyda mi się parę koron.
A, no jednak, co Wiedźmin, to Wiedźmin. Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę.
Panie, czemu masz takie siwe włosy?
Chamstwo, wszędzie kurwa chamstwo.
Zabieram Brzydala.
Nie ma takiej...
Sierżant Ardal zezwolił.
A przywieziecie go z powrotem? Nudno bez niego będzie.
Znajdźcie sobie inne rozrywki. Nie wiem, nałapcie żab i nawsadzajcie im słomek do życi.
A co, wiedźminy tak się bawią?
Nie chcesz, żebym ci pokazał, jak się bawią. Otwieraj drzwi. Już! Cześć, mały. To jest płotka. Zawiezie nas do Kaer Morhen. No, chodź. Co do? Dość już wygłupów. Jedziemy. Hmm, zdaje się, że mamy gości. Nilfgaardzkie konie bojowe.
Czego chcecie?
Cesarz jest z ciebie niezadowolony.
To powinien poprosić o pomoc kogoś innego.
Cesarz nie będzie prosił. Ani ciebie, ani nikogo innego. Jedziesz z nami do Wyzimy.
Jesteś pewien?
Nawet nie próbuj.
Dobra, prowadź.
A trzecia armia weźmie Banglen od zachodu.
Za pozwoleniem, wasza wysokość. Wywiad donosi, że załoga Banglean składa się głównie z najemników.
Przekupstwo?
Obędzie się bez strat w ludziach.
Hmm. I szybciej. Wydaj stosowne rozkazy, a potem wypływaj.
Niezwłocznie.
Wasza cesarska mość, Yennefer.
Złóż meldunek.
Bez grzeczności tym lepiej. To proste. Nie jestem twoim żołnierzem. Nie jestem na twoich usługach. I nie będziesz wydawał mi rozkazów.
Wolisz, żebym wydał rozkazy strażnikom? Rozejrzyj się, czekają na moje skinienie.
Geralt.
Melduj.
Ten człowiek jest kluczem do odnalezienia Ciri.
Daję ci trzy świeże tropy. Oferuję pomoc wywiadu i nadwornej czarodziejki. A ty zamiast córki przywozisz mi jakąś pokrakę? Lepiej dla ciebie, żeby to nie był koniec raportu.
Słuchaj, szukam igły w stogu siana i to igły, która w dowolnym momencie potrafi się...
To trudne, tak, zdaję sobie sprawę. I co z tego? Posłuchaj. Rządzę największym państwem, jakie widział świat. Prowadzę wojnę z północą, dowodząc dziesiątkami tysięcy żołnierzy i w domu z korporacjami i szlachtą, które chcą wysadzić mnie z tronu. Więc nie żal się, że coś jest trudne, bo nie robi to na mnie wrażenia.
Prześledziłem te trzy tropy, o których mówiłeś. Ciri pojawiła się wpierw na Skellige razem z pewnym elfim czarodziejem, ale o tym więcej wie Jen.
Wyśledził ich tam dziki gon. Musieli uciekać do Velen.
Tam ich ścieżki się rozeszły. Ciri była jakiś czas u barona, lokalnego watażki, który...
Znam swoich lenników.
który pokierował ją do Novigradu. Ciri wdała się w zatargi z półświadkiem, więc wróciła na Skellige. Tam spotkała swojego towarzysza.
I dziki gon. Musieli razem uciekać na morze. A następnego dnia ich łodzią przybił do brzegu on.
Cóż, na wiele mi się ta wiedza nie zda. Ale przynajmniej wiem, że nie marnowaliście czasu.
Ta pokraka może być twoją córką. Ciało Umy jest wytworem klątwy i kogoś w sobie skrywa.
Umiesz odczynić to zaklęcie?
Cóż, zrobiłam już szeroką kwerendę. Ale musiałabym znać formułę, której użyto, a to...
Wafeil Elaine Kedmilfoli, Gledywdorn Epteneit, Bundro Itne Iachus. Wiem od Jaskra. Ciri z nim o tym rozmawiała.
Chociaż raz mnie pozytywnie zaskoczyłeś. Yennefer, ponawiam pytanie.
Tak. Chyba. Ale muszę...
Szczegóły mnie nie interesują. Geralt, wiele nie zdziałałeś, ale i tak więcej niż nieudacznicy z mojego wywiadu. Oto pół umówionej nagrody. Drugie pół dostaniesz, kiedy przyprowadzisz mi Ciri.
Nie liczyłbym na to.
To nie była prośba, Geralt, tylko polecenie. I dobrze ci radzę. Nie lekceważ go. Audiencję uważam za skończoną. Żegnam.
Dzięki za wsparcie. Słynnym ciętym humorem. Byłaś pokorna jak studentka Aretuzy na kolokwium rektora.
Po prostu wiem, kiedy mogę sobie pozwolić, a kiedy lepiej położyć po sobie uszy. W przeciwieństwie do niektórych.
A, już rozumiem. Czyli jesteś złośliwa wobec mnie, bo jestem tylko prostym wiedźminem, a...
Naprawdę, Geralt? Teraz chcesz o tym rozmawiać? Pokłócimy się przy innej okazji i w sali, która ma mniej uszu.
No dobrze, to jak możemy odczynić klątwę umy?
Musimy zabrać go do Kaer Morhen. A i Geralt, wybacz, ale nie dam rady cię przenieść z Umą i Płotką, więc...
Nie ma sprawy, pojadę konno. Nigdy nie robiłem teleportów.
Uważaj na siebie.
Zaczekaj. Proszę. Może lepiej, żebyś ty go zatrzymała.
Racja. Jadę.